Kanadyjski. I wyjściowe składy. Zaczynamy od drużyny gospodarzy. Haluk w bramce, dalej dwadzieścia dwa Mateusz Spychała, z trójką Jiří Piroch, numer dwadzieścia osiem Artur Pik, z kapitańską opaską oczywiście Mateusz Kamiński, numer dwadzieścia siedem, z piątką Rafał Niziołek, numer dziewięć Tomasz Mikinicz, siedemdziesiąt siedem Borja Galan, numer dwadzieścia pięć Antczak, z jedenastką Czapliński i z numerem trzynastym Adrian Purzycki.
No widzimy tutaj trzy zmiany w stosunku do ostatniego meczu z Miedzią Legnica. Trzy wymuszone zmiany, no bo Kamiński, Wojtek, Żemło i Szorek nie mogą grać za czwartą żółtą kartkę.
I skład przygotowany na dzisiejsze spotkanie przez trenera Góraka. W bramce Dawid Kudła, numer dwadzieścia trzy Marcin Wasielewski, z czternastką Komor, trójka Grzegorz Janiszewski, numer pięć Oskar Repka, dwadzieścia jeden Bartosz Baranowicz, dwudziestolatek dzisiaj po raz pierwszy w wyjściowym składzie G K S-u Katowice po przyjściu ze Skry, ósemka Rafał Figiel, który ma coś do udowodnienia dzisiaj, myślę, kibicom i trenerowi, także sobie Adrian Błąd, numer jedenaście, szesnastka Grzegorz Rogala, numer dziesięć Mateusz Mak i z siódemką człowiek, któremu kilka słów już poświęciliśmy, Sebastian Bergier.
Trener Górak wierny swojemu ustawieniu taktycznemu, pomimo problemów, bo wiemy, że Jędrych ma dwa mecze pauzy, do tego Jaroszek kontuzja, dlatego Repka cofnięty piętro niżej.
Zmiany w porównaniu do ostatnich spotkań ligowych obu zespołów, zmiany także po tych meczach pucharowych. To jest lista nieobecnych, widzimy te żółte kartki: Kamiński, Wojciech Szrek, Żemło w drużynie gospodarzy, Arkadiusz Jędrych, Antoni Kozuwal, jeśli chodzi o drużynę z Katowic. Odra po ta ostatnia wygrana dwudziestego szóstego sierpnia, zwycięstwo z Resovią. Pamiętamy zresztą ten bardzo dobry czas w rozegranych meczach w tym sezonie przez Odrę Opole. To musi każdego budować. budować. Przypomnijmy, że ta jedyna porażka z Miedzią
Systemy będą między sobą rywalizować.
GieKSa. Pierwszy taki chyba moment, kiedy podeszli wyżej dużą liczbą graczy pod pole karne rywala. Goście, jest uderzenie, Adrian Błąd. Czapliński, Czapliński już jest w polu karnym. Musi jednak poczekać, nie ma wsparcia. Teraz dopiero pokazał się Borja Galan. Galan. Galan i to jest jego uderzenie, jego klepka, brawa dla Dawida Kudły, przeciwnika. Mam wrażenie, że lekki błąd, że potknął się delikatnie Eee, Repka teraz znów tutaj groźnie pod bramką. Kolejny stały fragment. Wiemy doskonale, że rzut z autu to już od dawna jest Element trenowany, przynoszący sporo bramek i tutaj też mogło być groźnie po, po tym przedłużeniu piłki po wrzucie Mateusza Spychały. Borja Galan. Borja Galan jeszcze raz, no teraz bardzo optymistycznie wydaje się. No tak, dzisiaj tutaj sporo naprawdę e, kibiców na tej jednej trybunie, wypełniona niemal do końca, ale to są naczynia połączone, dobra gra i frekwencja. Dobra interwencja, nie najłatwiejsze pole. Po dziewięciu kolejkach dwadzieścia punktów w poprzednim sezonie. Na tym etapie rywalizacji tylko siedem oczek na koncie drużyny z Opola. Natomiast
A jak dobrze rozpoczęły te dwie ekipy ten bieżący sezon.
Odra na razie utrzymuje ten dobry początek, a G K S Katowice ma pewne kłopoty, szansa dla Pika. Nie wiem, czy to się wiąże z ryzykiem oczywiście.
Tym bardziej, że jest, jest naprawdę na wahadle i Rogala, i Wasielewski, którzy lubią e, się pościgać.
No, to była naprawdę fajna piłka. Rafał Figiel. On musi szybko wracać do bramki. To był już lepszy okres G K S-u Katowice. Oglądamy. trzydziesta siódma minuta. Adrian Błąd, wysoko zawieszona piłka gdzieś tam pod linię końcową. No i dało się wiele.
Decyduje się na uderzenie z takiej odległości Adrian Błąd, bo mam wrażenie, że do tego się zabiera, ale nie.
Mięciutko zagrana piłka przez Adriana Błąda.
E, a stać Sebastiana na, na pewno na to.
Rafał Figiel za nisko. Zagrana jednak piłka jest Arak. Niezłe dośrodkowanie, ale dobrze ustawił przed zejściem do szatni. Halu. Złe to wprowadzenie piłki tam pod linię środkową, przejęcie Baranowicza natychmiast do Adriana Błąda, zagrana piłka, Adrian Błąd.
Sugeruje zagranie ręką Adrian Błąd.
No jeżeli tak było, to na pewno to już jest sprawdzane.
Zaraz
Tak się wydaje, w pierwszych minutach więcej niż do przerwy, bo to jest kolejny taki szybki wypad w jedną bądź drugą stronę. Piłka do Araka, Arak, ciężko tutaj było się odwrócić. Rafał Figiel nad bramką, ale potrafi odebrać ją Dratczak. Łatwo minął rywala. Uderzenie, rykoszet i
wrzucie z autu.
Repka do środka. Figiel na prawą stronę. GieKSa szóstką, siódemką tutaj w pobliżu pola karnego. Rywala, nieudane dośrodkowanie.
Tak, ale taki aktywny jest Rafał. Przed chwilą oddał strzał, teraz próbował dośrodkować. Nieudane, no to się zdarza, ale, ale jest pod grą. Tak to powinno wyglądać.
Borja Galan nie czekał, od razu tutaj starał się dograć do Tomasz Mikinicz. Mikinicz. Rafał Niziołek.
Dlatego długie podania Halucha.
Repka. Strącona piłka do Bergiera. Bergier prosiło się o za dwie minuty temu. Z tego samego miejsca Słowak teraz chyba trochę lepiej. Szansa, jest strzał i tutaj wyręczony Dawid Kudła. Jeszcze Borja Galan, jeszcze jedna próba, teraz dopiero wybita piłka. No nie dowiemy się, czy na pewno tak by się stało. Ta piłka po koźle gdzieś zmierzała pod poprzeczkę. Mikinicz, dobra piłka, szansa! Ustawiony Jakub Baran. Jeszcze raz Hiszpan. Do linii końcowej. Dobre dośrodkowanie. Zabrakło tutaj jednak Czaplińskiemu kilkanaście centymetrów.
Ale dobrze Galan robi przewagę z boku. Tym razem
Już ponad dwadzieścia minut gry po przerwie za nami.
widzimy, jak błąd celowo wyciągnął Purzyckiego. Został sam Niziołek w środku.
No ależ tutaj pomyłka niewykorzystana. O czym myślał Bergier? Co chciał zrobić? Dlaczego tej piłki nie trącił? Albo dobrze ustawiony tutaj zamknięta przestrzeń przy linii bocznej. Repka. Jeszcze raz. Brak koncentracji i teraz szansa Din Sula, Din Sula, bramka! Gol! Jest trafienie Albańczyka, jest prowadzenie lidera i szaleństwo na trybunach Oleskiej. Ależ tutaj radość nie tylko tych piłkarzy, których Państwo widzicie na obrazku, ale jest e, skuteczna. Mówiliśmy o tym, tylko sześć straconych goli.
Piłkarzom Odry, że oni byli wyżej ustawieni, że były te dziury pozalepiane.
Din Sula, znowu piłka za plecy. Din Sula sam tutaj jednak swoje możliwości przecenił. Wydawało mi się, że po tym pierwszym kontakcie
Partnerów w drużynie.
Din Sula no, za łatwo sobie poradził. Antczak. Giel, Repka. Janiszewski odważnie. W dużym ryzyku, ale udało się tę piłkę odegrać. No i nie wiem, za czterdzieści. No i kto? Figiel czy Shibata? Figiel, mur. Jeszcze Japończyk, ale tak jak przy tej ostatniej próbie ławki, ale nic tutaj już nie musi przekazywać swoim piłkarzom. Zakończył mecz Łukasz Kuźma, wygrana lidera. To oznacza, że Odra z całą pewnością pozostanie na pierwszym miejscu.